Witam Państwa. Dzisiejszy temat to będzie import plików z folderu. I to taki nietrywialny, bo będziemy sobie importować pliki o różnej strukturze, czyli będziemy mieli pliki o różnej kolejności kolumn i o różnej liczbie kolumn. I będziemy chcieli to zrobić na tyle uniwersalnie, żeby można było sobie pobrać nawet nowe warianty, jeżeli się nam pojawią jakieś inne nowe pliki. Więc wykonamy sobie to na narzędziu Power BI Desktop, natomiast dokładnie identycznie możemy to wykonać na zwykłym Excelu. Pobieramy dane. Pobierzemy sobie dane na początek z folderu, także musimy wskazać jako źródło danych, że będzie to nasz folder. O, przeglądamy w poszukiwaniu, wybieramy nasze pliki. O, nie chcemy skorzystać z tego automatu do łączenia danych, ponieważ będziemy chcieli po drodze zrobić kilka poprawek, więc od razu przechodzimy do edycji i w ramach tej edycji pozostawiamy sobie tylko tą naszą zawartość binarną, więc wyrzucimy pozostałe kolumny. Ta zawartość binarna to są nasze pliki faktur. Dorzucimy sobie kolumnę niestandardową, w której to kolumnie niestandardowej chcemy zobaczyć dane, czyli nazwiemy sobie to ładnie dane jako kolumna, a funkcja, która nam to wyciągnie, nazywa się excel.workbook i wskażemy, że te dane mają być pobrane z kolumny content, czyli to jest ta kolumna, która została automatycznie wygenerowana podczas pobierania tych danych. Więc ta kolumna content wyprodukuje nam tabelę, która mówi nam, jaka zawartość jest w tych plikach. My chcemy oczywiście sobie tę tabelę wypakować, pozostawiając tak naprawdę tylko kolumnę data, która to zawiera faktycznie te dane i te tabele z naszych plików. Kolejną rzeczą, którą musimy się zająć, jest brak nagłówków. To też jest bardzo prosta czynność. Dodajemy sobie kolejną kolumnę niestandardową. Nazwiemy sobie to tym razem, że będą to dane z nagłówkami i funkcja, która nam w tym pomoże, to jest table.promote headers, table.promote headers i wskażemy, że ma być to tabela pobrana właśnie z tej kolumny data i ta tabela źródłowa, która miała nierozpoznane nagłówki, po zastosowaniu tej funkcji będzie już miała rozpoznane te nagłówki, więc możemy wyrzucić tą źródłową. Dostajemy już tabelki i tak jak możemy zerknąć, to te tabelki różnią się liczbą kolumn. Na przykład pierwsza zawiera jeszcze grupę, druga tej grupy nie zawiera, a my będziemy chcieli stawić tylko wybrane kolumny, więc wypakujemy sobie te kolumny bez zachowania prefiksów, żeby nie wydłużać niepotrzebnie tej nazwy.
No i na koniec zaznaczymy sobie te kolumny, które są nam potrzebne, wyrzucimy inne kolumny po to, żeby się ich pozbyć i na koniec jeszcze wykryjemy sobie z automatu typy danych, tak, aby później móc z nimi pracować. Tutaj bardzo ważna jest kolejność, ponieważ podczas wykrywania typów danych również zapamiętywane są nazwy kolumn, więc najpierw chcemy zostawić tylko te kolumny, które są nam potrzebne, a potem dopiero zamienić te typy danych. I w taki oto prosty sposób uzyskaliśmy jedną długą tabelę, która łączy nam te wszystkie pliki z tego folderu. Oczywiście dorzucenie nowych plików spowoduje, że nawet jeżeli struktura tego pliku nie będzie taka sama, czyli będą inne kolumny, będą w innej kolejności, to i tak zostaną one pobrane, ponieważ Power Query rozpoznaje to na bazie nagłówków, czyli nazw kolumn. Dopóki one będą spójne pomiędzy plikami, cały import pięknie nam się uda.